Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale mekzo Gaming. Dzisiaj zagramy w grę pod tytułem Nightmare Joy, czyli Koszmarna Radość. Jest to horror w Robloxie, no i zobaczymy, co on nam sprezentuje. Tak więc zapraszam na odcinek, a jeśli film się spodoba, to zostaw łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz kanału, a podoba Ci się ten content, to zostaw subika, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmikach na kanale. Tak więc zaczynajmy. Let's go! Dobra, naciśnij F, aby użyć latarki. Jesteśmy chyba w jakiejś windzie. Teraz, o, włączył się monitor.
Rocorp is grateful that you agreed to play this game.
Rocker jest wdzięczny, że biorę udział w grze.
By completing nights, you will win our main prize, freedom.
Mogę uzyskać wolność.
This is your first night, Treehouse.
Moja pierwsza noc? Dom na drzewie.
All you have to do is complete a couple of tasks to get to the second night.
Muszę wypełnić kilka zadań.
We were unable to provide you with ideal conditions for your first night, so you will have to 1. Monitor the temperature. If the temperature gets high, you won't be able to make it to the second night.
Muszę monitorować temperaturę. Ok, jeśli będzie za wysoka, nie przyjdę do następnej nocy.
2. If oxygen can't get into your house, you won't be able to make it to the second night.
Ok.
The rest doesn't matter. Rocorp wishes you good luck.
Ok, życzę powodzenia. Druga sprawa to muszę zapewnić dostęp tlenu do mojego domku na drzewie. Wtedy będę w stanie przejść do następnej nocy. Reszta nie ma znaczenia, no i życzę mi wszystkiego dobrego. Czyli muszę tych dwóch rzeczy w takim razie pilnować. I teraz tak, tu coś mamy, jakieś usunąć podejrzane rzeczy. Close the windows, zamykaj okna. No dobra. To też chyba. Nie wiem, co to jest. Jakieś czerwone, nie wiem, dywan. Okidoki. Zobaczmy, co jest w kolejnym pomieszczeniu. Strzelba. Nie mogę jej wziąć. It will come. To nadchodzi, to nadejdzie. A tu jeszcze mam te do sprzątnięcia. Tam było ich 8. Kurczę, przestałem liczyć. Dobra, nieważne, mało istotne. Dobra, kolejne pomieszczenie. Tutaj, o, tu jest ten zawór z tlenem, który muszę pilnować. Teeth chattering is... Nie wiem, is sam coś. Ale to teeth chattering to znaczy szczękanie zębami dosłownie. No dobra, tu mamy coś jeszcze. Oki, przycisk jest nieaktywny. No zobaczcie, Bloxy Cola, możemy się coli napić. I tutaj co jest napisane? To jest wszędzie. Dobra, czyli już wiem, że coś mnie tu może... Przeszedłem. Kurczę, co się stało?
Have fun, winda się zamknęła. Super, pięknie. Muszę 250 sekund przetrwać. A 250 sekund to troszkę ponad 4 minuty. Więc niedługo. Dobra, zobaczmy, co się będzie działo. O kurde, okno się samo otworzyło. Szybko je zamknijmy. To była ta karteczka Close Windows. O, i temperatura się już zrobiła wysoka. Dobra. No to jeszcze 200 sekund, 220. Już 20 sekund mamy z głowy. O, okno się otworzyło. Zamykamy szybko, szybko zamykamy. Zamykamy okno. Co to za dźwięk? Rety, słyszę coś. Ale chyba tlenu nam brakuje, czy nie? Takie coś syczy. O rety, co to jest? Tak, tlenu mi ubywa. Słyszę to szczękanie zębami ewidentnie. Dobra. Zakręcamy zawór. Udało się. O, okno. Okno, dobra, zamknęliśmy. Co teraz? No słyszę... O! O dobra, tam coś wyszło. Dobra, temperatura. Szybko walimy. Dobra, ile zostało? Jeszcze 140 sekund. Dobra. Prawie połowę przetrwaliśmy. O, słyszę szczękanie zębami. O kurde. Dobra. Uniknęliśmy go. Dobra, znowu temperatura. Szybko. No nieźle, nieźle. Muszę nasłuchiwać, dlatego tak ciszej trochę mówię, bo... Dobra, 115 sekund. Znowu szczęka zębami. Szczeka, fajnie powiedziałem. Dobra, dobra. O nie. Kurde, nie mogę się ruszyć. Szybko, szybko, szybko. No. Przecież zakręcałem to. Co oni sobie robią? Jaja ze mnie? Dobra, udało się. Tu szybko okno zamknijmy.
Dobra. I tu szybko okno zamknijmy. Tylko nie wychodź przez to okno. Dobra. Zamknęliśmy okno. Nie wiem, co teraz robić. O ja, dobrze, że nie wychodziłem. O nie, znowu się to przykręca, dobra. To dobrze to zostałem. Od razu będę mógł to naprawić. Znowu go słyszę. Znowu słyszę tego stwora. Stuka zębami. O ja. Dobra, schował się. Lecę do tamtego pomieszczenia. Zamknijmy szybko tu okno. I tu. Kurde, tlenu mi zabrakło. Ile mam czasu? Activate button. Muszę jakiś guzik aktywować. Dobra, tu jest. No sio stąd. Sio! Sio. Dobra, poszedł sobie. Szybko. Ten guzik to chyba to czerwone, co tam było, co mówiłem, że jest nieaktywny. Szybko, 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 szybko. A i gorąco teraz. Pięknie. Do windy, do windy, do windy! Jest! Mamy to. Znaczy nie wiem, czy mamy. Bo okno zostawiłem otwarte. 7 sekund. Żeby tylko nie wylazł potwór. Uff, dobra, udało się. Mamy pierwszą noc zaliczoną. O, wylazł stwór. Daliśmy radę. <laughs> Chyba nie jest zbyt zadowolony, że mu uciekliśmy. Ale jak ja to mówię, nara. Ziom, nara. No i co, zjeżdżamy windą dalej. Alrighty, przed nami druga noc, jesteśmy w windzie, no i już chciałbym zacząć. Zobaczmy, z czym nam przyjdzie się zmierzyć tym razem.
Dobra, monitorek się pali.
Rockcorp congratulates you on completing the first night. Your next night is number 2, the performance.
Pogratuluję nam ukończenia pierwszej nocy. Noc numer 2.
Tonight, you'll need to be an actor to proceed. If you don't play by our rules, then on the monitor in the middle of your location, it will show where each person should be after 12 seconds.
Dzisiaj będę aktorem w przedstawieniu. I muszę grać według swoich ról.
If you don't do what you're told, then you won't be able to make it to third night.
Ok. I jak na monitorze się pojawi, gdzie mam się udać, to mam na to 12 sekund.
Second, listen to the narrator to progress in the story, or else you'll be stuck here forever.
Ok, muszę słuchać narratora, albo zostanę tu na zawsze.
Rockcorp wishes you good luck.
No dobra.
Our lone traveler traveled through forests and mountains, but what is it? Exit. Or village. A tired traveler came across a small settlement located among a dense forest. The tired traveler needed immediate help. This is his only chance to escape from this thicket, otherwise they will face a quiet and painful end.
No dobra. No to tutaj było takie wprowadzenie.
Where is everyone? Where have they all gone?
A, jeszcze nie skończę.
Why are there no living souls in this village?
Dlaczego w tej wiosce nie ma żywego ducha? Generalnie samotny, zmęczony wędrowiec dotarł do jakiejś wioski. No i tak tutaj w skrócie mogę powiedzieć, tak to narrator to określił.
What is this? Pit. Perhaps if you dig it up, the traveler will find the answer to his question.
Okej. Powiedział, że jeżeli znajdę, znaczy jeżeli to wykopię, to znajdę odpowiedzi na swoje pytania. No dobra. Tu coś mamy. Tu będzie jakiś kod do wpisania. Right. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Tu na środku jest ten monitor, który mi mówi o tym, gdzie mam się udać. Mam na to 12 sekund. O, łopatę mam. Nie zdążę wziąć łopaty. Gdzie muszę wziąć? Gdzieś? Right forest, right forest. To tu blisko, dobra. Right forest, right forest. Jest. O kurczę, zobaczmy. Co to jest? Oh my god, co za brzydal. Dobra, domyślam się, że jakbym nie stanął tam, gdzie stanąłem, to by mnie to coś pożarło. Dobra, ale moment, miałem łopatę tam gdzieś w jednym z domków. Lecimy szybko do domku wziąć łopatę. Śpieszmy się brać łopatę. Dobra, czy to już jest bardziej zadaniowo? Nie przetrwać ileś tam czasu, tylko muszę po prostu wykonać zadania. Nie wiem, ile czasu ogólnie na to mam. Nie wiem co, jaki interwał czasowy się tutaj zmieniają te rzeczy. Nie, nie mogę. Mogę, dobra. Już się bałem, że nie mogę kopać. Okej, kop szybciej, no come on, come on, come on.
No, teatr. Jesteśmy w teatrze. A może i w escape roomie.
While our traveler was digging, they discovered two locks, silver and gold.
Dwie kłódki, srebrna i złota.
It looks like our traveler will have to find two keys to uncover the truth.
Right forest, dobra. Muszę znaleźć dwa klucze. I tyle. No, gdzie tutaj znaleźć te klucze? Po domkach się rozejrzę. Skoro znalazłem łopatę, może gdzieś coś jeszcze będzie. Niezły hardcore. Faktycznie koszmarna zabawa. Alright, dobra. Dobra, puśćcie mnie już. Mogę iść? Dobra, mogę. O, no, znalazłem. Dobra, mam klucz, mam klucz, mam klucz. Elegancko, pierwszy klucz znaleziony. O, dobra.
Only the golden lock remained.
Tylko złota kłódka została.
Surely the golden key is well hidden.
Co to za numer? A, bo drugi klucz jest ukryty. To czekajcie, to coś z tym kodem ma wspólnego. Wejdźmy na górę i zobaczmy. Ojejku. Ojejku, albo i nie zobaczmy. Gdzie mam się udać? Gdzie mam się udać? Elevator door, dobra. 3. Niebieski to jest 3, dobra. Pierwsze to było... Zielone było 0, niebieskie 3. Oh my god. Jeszcze jakieś numerki muszę znaleźć. Dobra, spiszmy sobie te numerki tak na szybkiego. Jeszcze, czyli co? Tutaj było 3 niebieskie. Tu coś jest? Nie ma. W środku nie ma. Nie ma. Tutaj też nic nie widzę. Tu mogę przejść? Mogę, ale nic tu nie ma. Dobra, nie ma numerków. Jest tylko 0 i 3. Dobra, no gdzie są te pozostałe numerki? O, jeszcze utknąłem. Oh my goodness. Dobra, znowu coś tu ode mnie chcą. Gdzie teraz? Enter, dobra, wejście na zamku tutaj. Nie wiem, gdzie te numerki się jeszcze podziały. Muszę się rozejrzeć. Naprawdę nie widzę ich nigdzie. Aha. Dobra.
Dobra, patrzymy, bo że wszędzie nie spojrzałem. Wejdźmy do tych towerów tutaj i zobaczmy, czy tu jakiegoś numerka nie ma. Tu nie ma, a z tej strony też nie widzę. Kurczę. No to gdzie te numerki się podziały? Tu też nic nie widzę, ani tu. Myślałem, że to będzie prostsze. Aha. Jest! 6. Żółte 6. Żółte 6. Żółte 6. Dobra, co teraz? Elevator door. Dobra, żółte 6. To gdzieś na zamku chyba są wszystkie te numery. Chyba że będę kombinował tę jedną cyfrę, ale to nie wiem, czy mi się to opłaci. Bo nie znam kolejności. Ach, jeszcze może z tej strony lasu sprawdzę. Czy tu gdzieś numerek nie jest ukryty, bo to było tak za drzewem trochę. I to faktycznie może być tak ukryte i niewidoczne. Czy z tej strony ja mogę jakoś przejść? Nie chcę wypaść. Nie, tu nie mogę. No dobra, czyli muszę strzelić z pierwszą cyfrą, tak? Czyli mam tak 0, 3, 6 i nie znam pierwszej cyfry, bo nie znalazłem, czyli nie znalazłem zielony. Zielony jest tutaj, czyli 0. Kurczę. Żółty to było 6, niebieski miałem 3. Dobra. Nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie tą cyfrę ukryli. Będziemy strzelać teraz, no ale to możemy tak do jutra, jak ja będę wchodził potem tutaj godzinę. Dobra. Jeszcze raz. Czerwony. Nie, no nie mam czerwonego. Zielony mam, niebieski i żółty, czyli muszę strzelać pierwsze, czyli spróbujmy. 0. Ile tam mówiłem? 3, 6. Enter. Nie. 0. Nie. Clear. Nie mogę. Enter. 1, 0, 3, 6. 2, 0, 3, 6. 3, 0, 3, 6. 4, 0, 3, 6. 5, 0, 3, 6. I co tym razem? Right Watchtower. No jestem. Dobra, na piątce skończyłem, czyli mam 5, 0, 3, 6.
Czyli teraz 0, 0, 3, 6, przepraszam, 6, 3, 6. Jest, mam. Dobra, mamy klucz. Czyli opłacało się próbować. Czasami tak trzeba w escape roomach działać, jak nie możesz czegoś znaleźć, bo gdzieś ukryli za bardzo. No i zobaczmy, co teraz, co teraz, co teraz.
Does not open. But how?
Nie otwierają się.
It looks like the traveler will have to find a tool to open this door and see what's behind it.
Dlaczego? Muszę znaleźć tool, aby to otworzyć. Right Forest. Dobra, lecimy do Right Forest. Lecimy do Right Forest. Kurczę. Nie wiem, jakiś łom muszę znaleźć czy coś? Ale będziemy szukać. Dobra, szukajmy najpierw w tych domkach. Czy tu się coś nie pojawiło? Myślałem. Tu też nic nie ma. Tu też nic nie widzę. Niech to licho. Jest. Łom. I jak na złość jeszcze czas. Right Watchtower. Dobra. Mam łom. Rozwalę to, wygram tą grę, wygram to, muszę to wygrać. I co, udało nam się? Tak, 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 tak. Dobra, ziom, już mi nie zagrażasz. Nara. Żegnam cię i spylamy stąd. Spylamy, spylamy, spylamy. Unlock, unlock. No nic się nie dzieje, co jest? Dobra, otwiera się. Rozumiem, że mam tam wejść. No to już nie mogę. O, udało się. To są pieniądze? Co to jest? O, ale sosu tutaj jest. Alright, dzięki kochani za odcinek. Mam nadzieję, że film się spodobał. Docencie to zostawiając łapkę w górę. Zapraszam na inne filmy na moim kanale, a także na kolejne. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa!